W dzisiejszym programie rzecz będzie o pszczołach, o tajemniczym ogrodzie, o artystycznych budkach dla ptaków oraz o proteście przeciwko spalarni śmieci.
W bezpieczne spalarnie wierzę pod jednym warunkiem, że są w odległości dwustu kilometrów.
Stop spalarni w Bielsku Białej! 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 Bardzo dobrze was tutaj widzieć w takim gronie, ponieważ od początku roku słyszymy, że jest nas kilku.
Nas się nie pyta. Ani się nas raz nie zapytał. Obiecuje nam spotkania, ani raz z nami się nie spotkał.
Witajcie mieszkańcy i mieszkanki Bielska i okolic.
Co mamy więcej powiedzieć? Po prostu protestujemy.
I jak na razie, oprócz pierwszego spotkania, na którym nie było włodarza, nie mieliśmy możliwości powiedzieć mu w oczy, co myślimy o tym pomyśle. Dość mamy obelg i kłamstw kierowanych pod naszym adresem, że nie wiemy, że nie jesteśmy ekspertami, że nie mamy zielonego pojęcia. Nie możemy zacząć. <laughs> Tak trwa zbieranie podpisów.
Dziękuję. Spalarnia będzie emitowała do atmosfery ogromne ilości dwutlenku węgla, furanów, dioksyn, które będą powodowały natężenie chorób, a nie ich minimalizację.
Dioksyny powodują niepłodność, dioksyny powodują wiele problemów hormonalnych, poronienia, wady rozwojowe u płodów. To jest naprawdę, to jest ponad sto substancji, nad którymi, nad których wydobywaniem się nie ma żadnej kontroli. I profesor Wielgosiński w czasie spotkania w czerwcu w Bielsku powiedział, że, ta, że on nie wierzy. Proszę Państwa, on nie wierzy w to, że są kancerogenne. Na to są badania naukowców, więc no cóż, profesor Wielgosiński też naukowiec, nie wierzy. Natomiast on wie, że dioksyny powodują bezpłodność, ale to się leczy. I ich ilość, która się wydobywa z kominów spalarni, jest znikoma. Natomiast, uwaga, i to jest ciekawostka, profesor Wielgosiński opatentował katalizator do dioksyn, który będzie, powinien i może być stosowany na kominach spalarni. Tych dioksyn, których nie ma, czy tych, które nie szkodzą? Zastanawiające, prawda? Aha, i dodał jeszcze jedną ważną kwestię. Ten katalizator niestety jest drogi.
Nie ma już dofinansowań Unii na spalarnię.
Nie ma kasy na takie rozwiązania. Przestarzałe, bezużyteczne, trujące i niebezpieczne. Europa likwiduje! Bielsko buduje!
Bo będzie dziesięć razy więcej spalanej śmieci w Bielsku-Białej niż my sami wytwarzamy.
Obiecuję zmieniać Bielsko tak, jak chcą bielszczanie, a nie decydować za nich. Obiecuję cykliczne spotkania z mieszkańcami, na których, zapewniam, będziemy mogli porozmawiać otwarcie i szczerze.
Chodź pan z nami! Chodź pan z nami! Chodź pan z nami!
Przecież dzięki naszym głosom znaleźliście się tam, gdzie jesteście, a teraz za naszymi plecami robicie nam takie świństwo. Czy wy możecie nam spokojnie spojrzeć w oczy? I no wiem, pewnie jesteście przekonani, że za dwa lata znowu będziecie siedzieć na tych stołkach. Tylko ciekawe, jak to zrobicie, bo już bez naszego poparcia zapewniam was.
Kadencja trwa cztery lata, spalarnia będzie czterdzieści lat. Miejcie to na uwadze i podejmujcie decyzję rozsądnie i z myślą o przyszłości, a nie tylko o swojej kadencji.
Brawo!
Pan Ryszka się wstrzymał, pan radny Kochowski jest za spalarnią.
A daleko? Daleko mamy?
trzysta metrów.
Idziemy!
Zmienić zdanie to nie wstyd! Eko siema! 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 Wyjdź tu do nas! Wyjdź tu do nas! Wyjdź tu do nas!
Zawsze kojarzył mi się pan z kimś, kto troszczył się o nasze tereny w Wapienicy. Zarówno pan Ryszka, jak i pan y, byliście dla mnie kimś, kto y, zawsze mi imponował, jako ktoś, kto tutaj się troszczy o, o te tereny. Więc wydaje mi się, że teraz jest okazja, kiedy panowie naprawdę mogą stanąć na wysokości zadania.
Należałoby zadać pytanie panu Kochowskiemu, co się zmieniło?
Tak czy inaczej, na pewno pan się z nami spotka. Jak nie dzisiaj, to kiedy indziej, bo sprawa będzie się trochę ciągnęła, a my nie zgadzamy się na wybudowanie spalarni i będzie pan musiał z nami się spotkać. Zmienić zdanie to nie wstyd, naprawdę. Może pan jeszcze wszystko zrobić, żeby być przeciwko budowie spalarni.
piętnastego lipca o godzinie siedemnastej pod P C kiem zostało dzisiaj zarejestrowane zgromadzenie obywatelskie, takie jak to tutaj. Jest to piknik wykluczonych i niezaproszonych, bo jak wiemy z imienia i nazwiska można w tej chwili słać. PESEL-u nie trzeba, numeru kołnierzyka też nie, ale telefon, adres, e-mail i pełne nazwisko, imię. Nie wiem do czego. Nie wiem, jak sobie prezydent wyobraża ustalić parytety rad osiedli.
Nie wiem, na jak, nie wiem po co próbuje na siłę poprawiać demokrację. Nie wiem po co próbuje wyselekcjonować ludzi z rad osiedli. Podobno decyduje kolejność zgłoszeń. Więc jeśli macie ochotę uczestniczyć w rozmowach, a w rozmowach zawsze warto uczestniczyć, więc zapraszamy. Ale wszyscy, którzy się nie dostaną, albo jednak chcieliby uczestniczyć w pikniku, w którym powiemy więcej, rozdamy więcej, posiedzimy, postoimy, posłuchamy, pokrzyczymy. Pod Becekiem piętnastego lipca, godzina siedemnasta. Zapraszamy Was na stronę stop spalarni b b kropka p l oraz na naszą grupę mobilizacyjną Inicjatywy Obywatelskiej Stop Spalarni w Bielsku Białej.
W tym roku wydarzenia siódmego festiwalu Ekodzieło Klubu Gaja odbyły się w tajemniczym ogrodzie, który powstaje na nieużytku cmentarza żydowskiego w Bielsku Białej. Dzieci, młodzież, osoby dorosłe i seniorzy. Przekrój wiekowy uczestników spowodował, że festiwal połączył ze sobą różne pokolenia. Zresztą łączył też historię ze współczesnością i nawiązał do siedemdziesiątej rocznicy połączenia Bielska i Białej.
To miejsce będzie służyło edukacji, ale nie tylko edukacji ekologicznej, ale edukacji historycznej, kulturowej.
Przejście łączące dwie części cmentarza wygląda jak żywcem wyjęte z bajkowego filmowego świata. Dlatego
Tam będziemy zakładać tajemniczy ogród.
w warsztatach głównymi bohaterami były pszczoły. W ogrodzie pojawiła się pasieka. Trzy pszczele rodziny, a wraz z nimi opiekunowie. Największą atrakcją były bliskie spotkania twarzą w twarz, a raczej czułkami w twarz. Na tej ramce znajduje się około dwóch tysięcy pszczół.
Ekstra, nie tak zobaczyć z, z, z bliska pszczoły, nie? Super.
Żeby mnie nie urządziły.
I bezpiecznie, prawda?
Te emocje można było zaobserwować zarówno u dzieci, jak i u dorosłych.
Ale serce bije, nie?
Tak wiele zawdzięczamy tym owadom, a tak niewiele o nich wiemy.
A odległość, którą pszczoły muszą przelecieć, żeby ten słoiczek miodu się zebrał, czte, czterokrotnie obleciałyby Ziemię, planetę Ziemię. To jest taka ogromna odległość.
Pszczela społeczność oprócz królowej, robotnic i trutni dzieli też funkcje na strażników wejścia, konwojentów pożywienia i wody, opiekunów pszczelego przedszkola.
No i zajmują się oczywiście też sprzątaniem i obroną tego gniazda, prawda, przed intruzami różnego rodzaju.
Mało tego, Jest tam nawet...
Taka grupa celebrytek, jak my to nazywamy. Jest taka ekipa, która w zasadzie nie robi nic innego, tylko krąży wokół królowej i się nią zajmuje. To oni mają, mają bardzo ciężką pracę, prawda, bo one muszą tą królową cały czas o nią dbać, muszą ją karmić, muszą ją czyścić i tak dalej, i tak dalej. Cały czas są w otoczeniu, takie najbliższe asystentki.
Pszczoły dostarczają też wosk, z którego można robić świeczki.
To wytwarzają same pszczoły.
Robiliśmy taki, e, taki, taką świeczkę, co ja pokazuję.
To naprawdę bardzo pracowite zwierzątka i zorganizowane.
Bardzo ważne, bo zapylają kwiaty, z których yy, możemy uzyskać warzywa i owoce.
W ulach jest dwadzieścia do sześćdziesięciu tysięcy, a nawet niekiedy osiemdziesiąt tysięcy.
Jak tu zarządzać takim tłumem? W kwestii pożywienia możemy im pomóc.
Będziemy robić pojemnik, do niego damy ziemię i będą kwiaty z tego.
No genialnie.
I bierzecie się do pracy.
Najpierw trzeba było zbudować skrzynię z recyklingowych materiałów, a kiedy już powstały i uzupełnione zostały o warstwy keramzytu i ziemi, można było wysiać ziarenka mieszanek łąki kwietnej i kwiatów jednorocznych.
Daję nasionka na tą ziemię i będę zakopywał.
Od teraz już na każdym balkonie pszczoły znajdą coś smacznego. W ramach festiwalu Ekodzieło Klub Gaja zaprosił też bielszczan na spacery dendrologiczne. Okazuje się, że jest tu nadzwyczaj bogata flora. Podczas wędrówki przez cmentarz i tajemniczy ogród uczestnicy mogli posłuchać opowieści o drzewach i miejscu, które oczarowuje siłą natury. Stare powalone drzewa czy zarośnięte miejsca to naprawdę ewenement na skalę Polski, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to wszystko znajduje się w centrum miasta. Pierwsze wydarzenie w ramach projektu Klubu Gaja Święto Drzewa Ogrody dla Klimatu miało miejsce w ogrodzie zabytkowej willi Sixta w Galerii Bielskiej B W A. Zanim jednak przystąpiono do działań, na specjalnych warsztatach partycypacyjnych z młodzieżą biorącą udział w przedsięwzięciu spotkali się architekt, rzeźbiarz, ornitolog i edukatorzy Klubu Gaja. Był to czas na wspólne planowanie i fachową poradę. Młodzież z bielskich szkół realizowała projekty cienistego zakątka i oazy dla ptaków.
Oto zostali poproszeni uczniowie i, i nauczyciele z ze szkoły ogrodniczej, natomiast budki dla ptaków to jest już rzecz bardziej plastyczna, rzeźbiarska. Poprosiliśmy o to uczniów liceum plastycznego i ich nauczyciela rzeźby i powstały niezwykłe projekty domków dla ptaków, które rzeczywiście mogą być zamieszkałe, ale jednak noszą walor artystyczny. To nie są zwykłe e, prostokątne domki, tylko naprawdę prawdziwe rzeźby, e, które zawisną na drzewach i mam nadzieję będą wielką atrakcją tego ogrodu.
Chciałam zrobić ten projekt, tą budkę w ten sposób bardziej taki nieoczywisty, żeby właśnie działały te formy geometryczne.
Zrobiłam miłorząb, bo jest to to główne drzewo, na które się patrzy. Jest to właśnie pomnik przyrody, więc z niego zaczerpnęłam swoją inspirację.
Nie chciałam wymyślić jakichś niestworzonych rzeczy, tylko coś bardzo naturalnego. Z tego też wzięły się te gałęzie. I kształt, kształt też nie jest oczywisty, ma podstawę inną niż zwykłe, więc tak.
Jarek, edukator klubu Geja, widząc projekty, postanowił zostać ptakiem.
W takiej willi zamieszkać to tylko pozazdrościć.
Ten egzemplarz budki wygląda jak zegar z kukułką. Wystarczy, że o pełnej godzinie zameldowany ptak wystawi główkę. Duże wyzwanie stanęło przed zespołem szkół ogrodniczych. Chodziło o to, żeby projektowana część ogrodu nie zdominowała istniejącego rosarium.
Można to porównać troszeczkę do ciasta, że tam piękne, wysokie i nadobne róże, a tutaj jakiś pleśniak, który kolorami i odcieniami zieleni przywabia również owady. Trochę możemy rozluźnić bryłę korzeniową. Sadzimy rośliny, które będą owocować, a owoce będą pożywieniem dla ptaków. Budki lęgowe mają zwabiać ptaki, a rośliny mają dostarczać pożywienia. Bodziszek, barwinek, a na końcu będzie irga.
Wróćmy zatem do budek lęgowych. Kiedy już autorzy przekazali swe dzieła do zasiedlenia, trzeba było znaleźć odpowiednie lokalizacje, aby przyszli mieszkańcy nie traktowali się nawzajem jak Paweł i Gaweł. Ptaki również mają swoje preferencje w tym wyborze.
Bardzo serdecznie Was wszystkich witam. Ja się nazywam Jacek Bożek i miałem przyjemność założyć Klub Gaja trzydzieści trzy lata temu.
Tak rozpoczęło się wydarzenie edukacyjne dla mieszkańców Bielska-Białej w ramach projektu Klubu Gaja Święto Drzewa Ogrody dla Klimatu. To spotkanie odbyło się na cmentarzu żydowskim w Bielsku-Białej. To tu historia przeplata się z dziką przyrodą. Warsztaty tym razem dotyczyły adaptacji do zmian klimatu i ochrony różnorodności biologicznej. Uczniowie zameldowali się licznie i chętnie, mimo tego, że wakacje już za pasem. A i dojrzali mieszkańcy Bielska-Białej pojawili się ciekawi historii tego miejsca oraz zaintrygowani zupełnie unikalną przyrodą, znajdującą się praktycznie w centrum miasta.
Mazurki mają tutaj, patrzcie, taką na policzku plamę i brązową głowę. Wróble mają głowę szarą i tej plamy tu nie ma. Bogatka, ona jest też, ma taki też brzuch żółty, tylko ma taką przez brzuch y, czarny pasek.
Dzięcioły w drzewach robią dziuple. Mieszkają tam, a potem zmieniają lokum i wtedy wprowadzają się tam ptaki, tak zwane dziuplaki.
Jakoś sobie radziły, a teraz sobie przestały radzić. To co się zmieniło?
Ścinanie drzew.
Bardzo dobrze.
Jak temu zaradzić?
Sto lat temu prawie profesor ornitologii Sokołowski się nazywał, badał dzięcioły i na wzór dziupli dzięciołów opracował wymiary budek dla ptaków.
Oczywiście różnią się one wielkością i wejściem, ale trzymają się pewnych standardów.
Dlatego przyszedłem tutaj, żeby się dowiedzieć o sposób budowania budek dla ptaków.
Po zdobyciu wiedzy uczestnicy zabrali się do działania. Tu współpraca odgrywała największą rolę. Druga część grupy pracowała nad porządkowaniem terenu i unicestwieniem rdestowca ostrokończystego. Cóż to za roślina?
Wykorzystywana była przez pszczelarzy, bo jest bardzo taką miododajną rośliną. Ale niestety jest to roślina bardzo ekspansywna, która wypiera inne nasze rodzime gatunki i strasznie wszędzie zarasta.
W tych warunkach nic tu nie urośnie. Trzeba to usunąć.
O, ale fajne!
Tymczasem następna ekipa zajmuje się już domkami dla nietoperzy. Od razu dementujemy, jakoby domki dla nietoperzy to zwykłe domki dla ptaków, tylko odwrotnie zamontowane.
Nie mają tego otworu, przez który wlatują ptaki, tylko mają otwór od dołu i tam wlatują nietoperze i tam są też takie dziury jakby w tym, dzięki czemu te nietoperze mogą się zaczepić pazurami.
To jest taki schron dzienny, jak to się mówi, czyli nietoperze, no wiadomo, w nocy bytują.
Wszystkie te budki zostaną zamontowane na terenie tajemniczego ogrodu.
Wszystko to kręci się wokół tego miejsca, czyli tajemniczego ogrodu, który będzie powstawał w Bielsku Białej.
Pragnę zaprosić Was dzisiaj do świata poetyki jidysz. Te słowa są dedykowane tym, którzy umarli, bo żyli bez miłości i byli samotni na świecie.
Sumienie pamięta. Dlatego tak trudno powiedzieć i tak yy, obco brzmi słowo, to zapomnijmy o tym.
Zaraz dzień! Jeszcze jeden! Zrób co możesz!
Na zakończenie pokażemy jeszcze Państwu królową pszczół. Ta oto gwiazda w białym kapelusiku to jedna z trzech królowych zamieszkująca tajemniczy ogród w Bielsku Białej. I to już wszystko w tym programie. Do zobaczenia.